Czy dinozaury naprawdę wyginęły? Bajka dla dzieci. Około 66 milionów lat temu w Ziemię uderzyła ogromna asteroida. Ta ognista kula z kosmosu, większa od góry, zderzyła się z Ziemią z ogromnym hukiem w miejscu, które dziś nazywamy Meksykiem. Ziemia zatrzęsła się, gęsty kurz i pył przesłoniły niebo i słońce, a wzburzone fale uformowały się w potężne tsunami. Skutki tego uderzenia były katastrofalne. Wyginęło wiele roślin i zwierząt, w tym dinozaury. Tak przynajmniej twierdzą naukowcy. Ale czy tak było naprawdę? Tego nie dowiemy się chyba nigdy. Posłuchajcie zatem historii, która również mogła się wydarzyć. Nie ma na to jednak żadnego świadka, gdyż na Ziemi nie było wtedy jeszcze ani jednego człowieka. Nie było również aparatów, komórek i kamer, które mogłyby ten fakt zarejestrować. Zatem bardzo, bardzo dawno temu żyły na Ziemi dinozaury. Te potężne gady zdominowały świat zwierząt. Niektóre były łagodne i żywiły się wyłącznie roślinami, inne zaś były bezwzględnymi drapieżnikami. Teruś należał do tych najgrzeczniejszych, a właściwie to był najmilszym dinozaurem na całej ziemi. Jego dzieciństwo było beztroskie, wypełnione śmiechem i radością. Teruś biegał po łąkach za motylami i pszczołami i bawił się z innymi małymi dinozaurami. Najbardziej lubił zabawę w chowanego, ale niestety rósł jak na drożdżach i drzewa stawały się za małe, żeby mógł się za nimi ukryć, a jaskinie za wąskie, żeby go pomieścić. Z żalem zrezygnował ze swojej ulubionej zabawy i zastąpił ją obserwacją mrówek. Te małe owady bardzo go fascynowały. Przez cały dzień ciężko pracowały, aby zbierać pokarm i przenosić go do wielkiego kopca ukrytego w lesie. Były takie malutkie, że z łatwością znikały w labiryntach swojego domku. Co się działo w środku, Teruś mógł się tylko domyślać. Zazdrościł mrówkom tego, że były małe i bez przerwy mogły bawić się w chowanego.
Uwielbiał patrzeć, jak znikają pod ogromnym kamieniem, żeby po chwili wynurzyć się, jak gdyby nigdy nic, po zupełnie innej stronie. Zdarzało się często, że jakiś potężny dinozaur wlazł swoją niezgrabną łapą prosto w mrowisko. Terusiowi za każdym razem robiło się przykro i zawsze pomagał odbudować misternie wykonany kopiec. Wtedy mrówki zadowolone wracały do swojego domku i wydawały się bardzo zadowolone z pomocy młodego dinozaura. Z czasem chyba bardzo go polubiły, bo zabawnie zmieniały trasę swojej wędrówki, tak żeby przejść przez środek jego stopy, łaskocząc go w ten sposób delikatnie. Teruś zastygał wtedy w bezruchu, z radością przyjmując pieszczoty. Później poczynały sobie jeszcze śmielej i bez lęku zapuszczały się wyżej, wędrując po grubej skórze dinozaura. Teruś dzielnie wytrzymywał łaskotki, uśmiechając się tylko do małych owadów. Czasem miało się wrażenie, że mrówki chętnie opuściłyby kopiec i swój dom przeniosłyby na ciało dinozaura, gdyż tam spędzały najwięcej czasu. Pewnego dnia Teruś poznał nawet królową mrówek, która osobiście podziękowała mu za odbudowanie kopca, po raz kolejny zniszczonego przez inne dinozaury. Wszystko szło wspaniale, aż do tego dnia, kiedy właściwie zaczyna się nasza historia. Jaki to był dzień, nikt już nie pamięta, bo działo się to nie 100, nie 1000, ale 66 milionów lat temu. Teruś po śniadaniu zjawił się jak zwykle przy mrowisku. Był trochę zdenerwowany, tak jak prawie wszystkie zwierzęta tego poranka. Jakiś niepokój wisiał w powietrzu. Ptaki latały tak nisko, że niemal obijały się o wysoką trawę, a inne zwierzęta niechętnie wychodziły ze swoich nor. Słońce ukryło się za gęstymi, złowrogimi chmurami. Terusia rozbolała głowa, ale starał się tym nie przejmować. Przyniósł swoim małym przyjaciołom trochę smakołyków, żeby nie musiały za bardzo oddalać się od domu. Ze zdziwieniem jednak zobaczył opuszczony kopiec, wokół którego nie kręciła się nawet jedna mróweczka. Kopiec był nienaruszony, więc na pewno owady nie opuściły go z powodu zniszczenia. Choć wiedział, że nawet wtedy wszystkie mrówki byłyby obecne i uczestniczyłyby w odbudowie swojego domu.
Co zatem się stało? Pomyślał Teruś zaniepokojony i rozejrzał się wokoło. Gdzie jesteście? Zawołał z rozpaczą. Przez ten czas, jaki spędził z mrówkami, bardzo się z nimi zżył i niepostrzeżenie stały się dla niego bardzo ważne. Polubił je i czuł się z nimi niemal jak z rodziną. Mrówki jednak zniknęły. Dlaczego? Jak mogły go tak opuścić bez słowa? Pomyślał z żalem. Łzy cisnęły mu się do oczu i gdy nie mógł ich już zatrzymać, rozpłakał się. Jego mali przyjaciele odeszli. Poczuł się taki samotny i bezsilny. Nie płacz, usłyszał nagle cichy głos dobiegający gdzieś spod ziemi. Podszedł bliżej do miejsca, z którego dobiegał głos i w zagłębieniu zauważył dostojną królową mrówek w pięknej złotej koronie. Co się stało? Zawołał do niej, ocierając łzy. Gdzie są wszystkie mrówki? Ukryły się pod ziemią, odpowiedziała spokojnie. Dlaczego? Teruś nie wyobrażał sobie dnia bez towarzystwa swoich małych przyjaciół. Dlatego jego oczy ponownie zaszkliły się napływającymi do oczu łzami. Nadchodzi wielki kataklizm, odpowiedziała królowa. Kataklizm? Krzyknął Teruś. To niemożliwe! Jaki kataklizm? My, mrówki, wyjaśniła królowa spokojnie, żyjemy blisko ziemi. Jesteśmy małe i całe nasze ciało codziennie wyczuwa jej ciepło i wibracje. Ziemia jest jak ogromne ciało, po którym chodzimy. My czujemy je, a ono czuje nas. Wiemy, kiedy wszystko jest w porządku, bo wtedy ziemia jest spokojna, a kiedy zaczyna drżeć, to znak, że dzieje się coś złego. Teruś z niedowierzaniem skupił uwagę na swoich stopach. Ziemia drży? To jakaś niedorzeczność, pomyślał. Ale za chwilę dreszcz przebiegł jego ciało, bo faktycznie ziemia lekko zadrżała. Nie zwróciłby na to uwagi, gdyby nie królowa. Może dlatego czuje się dzisiaj tak dziwnie, on i inne zwierzęta. Co się stanie? Zapytał przestraszony. Mrówki ukryły się pod ziemią, a co zrobi on i inne dinozaury? Pomyślał. To drżenie ziemi bardzo mnie niepokoi, odpowiedziała królowa. Ziemia się boi, czuję to. Coś się zbliża. To nie będzie huragan czy trzęsienie ziemi, ani nawet wybuch wulkanu. To coś znacznie gorszego i bardziej niebezpiecznego. Dlatego zdecydowałam, że ukryjemy się pod ziemią. A co z nami? Krzyknął przerażony Teruś. Co się stanie ze mną i z innymi dinozaurami?
Nie wiem, odpowiedziała smutno królowa. Jednak cała nasza społeczność bardzo cię polubiła i postanowiłam ci pomóc. Pomagałeś nam wiele razy i codziennie byłeś z nami. Stałeś się dla nas rodziną i bardzo nam na tobie zależy. Dlatego mam dla ciebie propozycję. Terusia wzruszyły te słowa, bo czuł dokładnie to samo. Jaką? Zawołał. Chrząknęła królowa i zawahała się. Oczywiście możesz się nie zgodzić, ale moim zdaniem to jedyne wyjście. Mów, proszę. Pamiętasz ten stary dąb, który rośnie na polanie w środku lasu? Zapytała królowa. Oczywiście, wykrzyknął Teruś. Ale co on ma wspólnego z nadchodzącym kataklizmem? W nocy na liściach tego drzewa pojawiają się krople rosy, odpowiedziała powoli królowa. To nie są zwyczajne krople. Te krople są zaczarowane, dodała niepewnie, spoglądając na Terusia. Kilka tych kropli dodanych do napoju wystarczy, aby pomniejszyć do wielkości mrówki nawet tak wielkie zwierzęta jak dinozaury. Teruś patrzył na królową, nie rozumiejąc, co ma na myśli i w jakim celu mówi mu o dziwnej rosie. Dawno, dawno temu mrówki były wielkości dinozaurów, wyjaśniła królowa, a Teruś spojrzał na nią z niedowierzaniem. Wiem, wiem, trudno w to uwierzyć, ale tak było naprawdę. Moja pra, prababcia bardzo dawno temu, w dzień przed wielkim kataklizmem, pomogła całej naszej społeczności przetrwać. Zdobyła rosę ze starego dębu i dzięki niej wszystkie mrówki pomniejszone ukryła pod ziemią. Tak przetrwaliśmy uderzenie asteroidy i żyjemy do dziś. Terusia jeszcze bardziej rozbolała głowa. Mrówki wielkości dinozaurów, zaczarowane krople rosy, kataklizm. Myśli kłębiły się w jego głowie i nie mogły się poukładać. Chcę ci powiedzieć, westchnęła królowa, że pomniejszenie dinozaurów to jedyny ratunek, a ja pomogę wam ukryć się pod ziemią. Nie ma dużo czasu, więc musisz się śpieszyć. Wszystko zależy od ciebie i twojej decyzji. Ale ja nie chcę, ja się boję. A może się mylisz, może nie będzie kataklizmu, wykrzyknął Teruś i jakby w odpowiedzi poczuł, jak ziemia zadrżała jeszcze mocniej niż poprzednim razem.
Musisz się śpieszyć, powiedziała królowa i zniknęła pod ziemią. Teruś został sam. Chciało mu się płakać. Był jeszcze taki młody, a musiał podjąć tak trudną decyzję. Wieczór był dla niego bardzo trudny. Z lękiem obserwował zwierzęta, które zachowywały się zupełnie inaczej niż zwykle. Były kłótliwe i rozdrażnione. Na dodatek czuł pod stopami, jak drżenie ziemi powtarzało się z coraz większą częstotliwością. Kiedy zapadła noc, nie mógł zasnąć. Nie ma dużo czasu, musisz się śpieszyć. Tętniły mu w uszach słowa królowej. Zerwał się nagle z posłania i ruszył do lasu. Bał się strasznie. Nocy i decyzji, jaką musiał podjąć. Z łatwością odnalazł dąb i przypatrywał się jego liściom lśniącym w świetle gwiazd. Nie było na nich rosy, choć Teruś wytężał wzrok. Wszystko na nic! Krzyknął i rozpłakał się. I nagle na liściach pojawiła się rosa. Przyglądał się jej uważnie, jak migotała srebrnym światłem gwiazd. Kiedy poczuł kolejne niepokojące drżenie ziemi, zerwał największy liść, zwinął go tak, aby mógł do środka zebrać jak najwięcej rosy i szybko opuścił las. Potem usiadł nad jeziorem, a kiedy wzeszło słońce, wlał do niego krople rosy. Z uśmiechem spoglądał na zbliżające się do wody zaspane dinozaury. Mama i tata, rodzeństwo, koleżanki i koledzy, wszyscy łapczywie pili wodę i po chwili, zmniejszeni do rozmiarów mrówki, znikali w trawie. Kiedy już wszyscy skończyli, Teruś zanurzył usta w jeziorze i upił duży łyk wody. Nagle wszystko stało się jeszcze większe, a on niewiele widział zza wysokiej trawy. Wszystko, co się działo potem, było jak sen. Niespodziewanie pojawiła się przy nim królowa i wszystkie pomniejszone dinozaury. Widać było zaskoczenie na ich twarzach. Królowa krzyknęła: „Za mną, szybko!” I zniknęła w dziurze wydrążonej w ziemi. Wszyscy posłusznie ruszyli za nią i gdy tylko bezpiecznie znaleźli się pod ziemią, usłyszeli ogromny huk, a potem ziemia zadrżała jak nigdy dotąd. Coś strasznego wydarzyło się na powierzchni, ale oni byli już bezpieczni w szerokich podziemnych korytarzach. W ziemię uderzyła ogromna asteroida. Tak właśnie Teruś i królowa uratowali dinozaury. Pewnie do dziś można je znaleźć pod ziemią. A może to wszystko były bajki?